Cześć, witam Was serdecznie. Dziś pokażę, w jaki sposób możecie na swoich stronach, na swoich blogach, przy artykułach dodawać automatycznie generowane spisy treści. No po co mi spis treści w artykule, można by było zapytać. Ano, jeżeli artykuł jest dosyć rozbudowany, to warto pomyśleć o tym, że jeżeli umieścimy spis treści na jego początku, to czytelnik, który trafi na taki tekst, na taką publikację, będzie miał po prostu ułatwione życie. A więc z jednej strony błyskawicznie zorientuje się, czego tak naprawdę dotyczy artykuł, jakie zagadnienia są w nim poruszane, z drugiej strony będzie mógł bardzo szybko trafić do określonego fragmentu, tego konkretnego fragmentu, który go najbardziej interesuje. Gdybyśmy spojrzeli jeszcze na drugą stronę medalu, to mamy także wyszukiwarkę Google, a więc optymalizację SEO. Tworząc tego typu elementy przy swoich artykułach, a więc spisy treści, dajemy sygnał wyszukiwarce, że dbamy o swoich czytelników. To jest jedna rzecz. A dodatkowo jest to czynnik związany z optymalizacją, który może spowodować, że w wynikach wyszukiwania przy naszym konkretnym artykule, gdzie mamy taki spis treści umieszczony, pojawią się również dodatkowe linki prowadzące już bezpośrednio do konkretnych fragmentów tego artykułu. Więc to także może powodować większe współczynniki klikalności, jeżeli chodzi o wyniki organiczne. Więc będziemy podczas naszego dzisiejszego spotkania rozmawiali o tym, w jaki sposób taki spis treści przy artykule umieścić. No i żeby generował się oczywiście w sposób dynamiczny. Zapraszam. Spis treści możemy umieścić ręcznie, czyli powiedzmy na początku artykułu dodajemy listę wypunktowaną z linkami, które prowadzą czytelnika do określonych sekcji naszej publikacji. Tylko pytanie, czy to jest optymalne? No pewnie nie do końca, no bo wyobraźmy sobie, że artykuł aktualizujemy, do czego zresztą gorąco Was zachęcam, no bo chociażby ze względu na SEO warto jest to robić, a więc wracać do starych artykułów i aktualizować ich treści. No i jeżeli taką aktualizację przeprowadzimy, coś dodamy, a może coś ujmiemy, no to wtedy problem, jeżeli zapomnimy o aktualizacji spisu treści utworzonego ręcznie. Czytelnik wchodzi na taką stronę, na taki artykuł, klika sobie w element w menu, w spisie treści i gdzie trafia? No może nigdzie nie trafić. Nigdzie nie trafić. No więc niespecjalnie, prawda? Poza tym druga rzecz, która jest tu też istotna, to w taki sposób skonstruowany spis treści nie do końca będzie przygotowany optymalnie, jeżeli chodzi o SEO, a jeżeli chodzi właśnie o wyniki wyszukiwania w Google.
Więc o tym warto też mieć świadomość. Dlatego to, co Wam sugeruję, wykorzystajcie po prostu wtyczki, które są specjalnie przygotowane do tego typu działań i odpowiednio też zoptymalizowane na polu SEO. Także tutaj już nie będziecie się musieli martwić ani o aktualizację spisu treści, jeżeli coś zmienicie w artykule, ani o to, jak ten spis treści jest zoptymalizowany właśnie pod kątem SEO, tak żeby Wasz artykuł mógł ciekawiej prezentować się w wynikach wyszukiwania. Zobaczmy, mamy przykładowy tekst z jakąś strukturą nagłówków. Nagłówek 1, nagłówek 2, podnagłówki i znowu nagłówki wyższego rzędu. Tak, czyli to mamy H2, tu mamy H3 i tu znowu mamy H2. I na podstawie tych nagłówków chcielibyśmy z automatu wygenerować spis treści. Więc wykorzystamy do tego wtyczkę, która jest, myślę, najbardziej popularna. No ale zresztą zasłużenie, bo naprawdę sprawuje się całkiem przyzwoicie. LuckyWP Table of Contents. Także na taką wtyczkę zerknijcie, poniżej link, więc możecie sobie przeczytać co nieco na jej temat i ewentualnie ją zainstalować i sprawdzić, jak funkcjonuje. Aktywujemy ją, przechodzimy do jej ustawień, czyli w ustawieniach Table of Contents. No i zobaczymy, co tu możemy takiego zrobić. Domyślnie, gdy tę wtyczkę zainstalujemy i aktywujemy, spisu treści nie ma żadnego. Gdybyśmy chcieli tak od razu, tak, niech się pojawia natychmiast, ja nie chcę się bawić w konfigurację, no to oczywiście możemy to zrobić. Przechodzimy do ustawień, jest to taka zakładka Auto Insert. Przechodzimy do niej i aktywujemy tę opcję. No, możemy zdecydować też w tym miejscu, gdzie chcemy, żeby spis treści z automatu się pojawił. Przed pierwszym nagłówkiem naszego artykułu, po pierwszym nagłówku naszego artykułu, przed pierwszym blokiem, to może być paragraf, to może być nagłówek, na samej górze artykułu albo na samym jego końcu. Zostawiamy domyślnie przed pierwszym nagłówkiem i dla rodzajów wpisów, czy rodzajów zawartości właśnie wpisy, nasze artykuły. No myślę, że dla stron to raczej rzadko będziecie wykorzystywali, zwłaszcza z automatu, tego typu mechanizm, więc dla wpisów ewentualnie można to aktywować. Pozostałe rodzaje zawartości, takie jak media, szablon, no tu akurat dotyczy Elementora, nie ma najmniejszego sensu. Więc wpisy sobie możemy zostawić. Zapisujemy zmiany, przechodzimy teraz do artykułu i zobaczymy, co się takiego wydarzy, jak odświeżymy ten artykuł. Spis treści powinien się pojawić. Czy tak będzie? No jest. Mamy spis treści. Jego nagłówki, podnagłówki. Jeżeli klikniemy sobie teraz jakiś podnagłówek, mamy od razu do niego dostęp, nagłówek 3 również. Także w taki sposób to funkcjonuje. Spis treści utworzony błyskawicznie. I teraz cokolwiek byśmy tu zmienili, jeżeli dodamy jakąś kolejną sekcję z nagłówkiem H2, sekcję z nagłówkiem H3, H4 i tak dalej, to zostanie uwzględnione również w spisie treści w sposób automatyczny. Także bardzo, bardzo fajna rzecz.
Jeżeli chodzi o ustawienia, to oczywiście sobie poklikacie i zobaczycie, co to takiego jest. Mamy kilka zakładek, ustawienia ogólne i na przykład możemy zdecydować, ile artykuł musi mieć minimalnie nagłówków, żeby spis treści pojawił się automatycznie. I to jest, myślę, też fajna rzecz, no bo jeżeli mamy artykuł krótki, gdzie jest tylko jeden nagłówek, no to tworzenie do niego spisu treści raczej chyba specjalnie sensu większego nie ma, prawda? No ale jeżeli artykuł jest bardziej rozbudowany, tych nagłówków jest więcej, no to jak najbardziej. I tu możemy zdecydować o tym, jaka jest minimalna ilość nagłówków w artykule. No i wtedy właśnie, jeżeli ta ilość zostanie osiągnięta, spis treści też automatycznie nam się pojawi. Głębokość, czyli jak tam głęboko w strukturze nagłówków ma sobie wtyczka szperać, żeby ten spis treści wygenerować, czy ma być widok hierarchiczny, czy nie. No, gdybyśmy sobie to odznaczyli, zapisali zmiany, no to zaraz zobaczycie, w czym jest rzecz. Mamy tu tą hierarchię widoczną. Jeżeli odświeżymy, to już tej hierarchii nie będzie. Wszystko mamy jednym ciurkiem, jedno pod drugim. Więc no myślę, że ten widok hierarchii jest atrakcyjniejszy. Ten spis treści będzie o wiele bardziej czytelny. Możemy bawić się też tym, w jaki sposób będą poszczególne elementy naszego spisu treści numerowane. Więc właśnie w tym miejscu możemy zmienić nagłówek, spis treści, czy jak tam sobie chcemy to nazwać. Dalej mamy etykietkę dla tego linku ukryj, pokaż, więc możemy zwinąć albo rozwinąć spis treści. Więc tymi elementami możemy się bawić. Dodatkowo jeszcze, czy chcemy, żeby to scrollowanie tak w sposób płynny przechodziło, jeżeli klikniemy sobie w dany element spisu treści i ewentualnie jeszcze możemy ustawić offset, czyli to będzie taki jakby margines od góry. No, gdybyśmy tu dali 50, to może albo nawet 100 sobie ustawimy, to zobaczycie, o co chodzi. Przed chwilą już klikaliśmy w nasze menu, więc widzieliście dokładnie, jak to się przewija. Teraz jeżeli ustawiliśmy sobie ten offset i przejdziemy na przykład do nagłówka numer 2. O, tu mamy taką większą, <laughs> możemy powiedzieć, dziurkę. Dziurę mamy większą przestrzeń pomiędzy tą górną krawędzią strony a samym nagłówkiem. Więc to jest właśnie ten offset. Ten offset, tym offsetem możemy decydować. Tu było 24, jeśli dobrze pamiętam. Tak mi się wydaje, ale zaraz sobie sprawdzimy. Odświeżymy tę stronę i jeszcze raz przejdziemy do nagłówka numer 2. O, i teraz dokładnie on nam do samej krawędzi nie przylega. Więc to też można oczywiście wykorzystywać w zależności od tego, jaki macie motyw, jak macie skonstruowaną stronę. Czasem może być to przydatne, żeby ten odstęp nieco zwiększyć. I tyle, jeżeli chodzi o takie ogólne ustawienia. Gdybyśmy przeszli do zakładki dotyczącej wyglądu, no to możemy się pobawić kolorystyką, czcionkami itd., itd. Więc to jest już stricte zabawa. Dostosowujecie spis treści pod kątem waszych potrzeb, no i stylistyki samego oczywiście motywu, z którego z którego korzystacie. Auto insert, przetwarzanie nagłówków, no i jeszcze inne jakieś tam dodatkowe ustawienia, które można by było wdrożyć. Czyli na przykład właśnie pomijaj nagłówki, moglibyśmy wykluczyć powiedzmy H4, H5, H6, że nie chcemy z tych nagłówków tworzyć elementów w naszym spisie treści. Możemy też wpisać jakieś konkretne słowa, ciągi znaków, które jeżeli zostaną w nagłówku wykryte, no automatycznie będą go wykluczały z spisu treści. No i tak dalej, więc tu możecie oczywiście zerknąć sobie na te ustawienia i się tym pobawić, żeby sprawdzić, jakie tak naprawdę dają Wam możliwości, no bo każdy z Was będzie miał z pewnością <laughs> inne potrzeby. Ale generalnie ta wtyczka bardzo, bardzo fajnie się sprawdza. Natomiast dla tych z Was, którzy pracują z Elementorem Pro, mam dobrą wiadomość, bo niedawno pojawił się widget, który tego typu funkcjonalność Wam zapewnia. A to oznacza, że nie musicie instalować żadnych dodatkowych rozszerzeń, co jest też bardzo fajne, no ponieważ jak wiecie, im mniej dodatków, tym lepiej. No i teraz zerkniemy sobie, jak to wygląda w przypadku Elementora Pro. Ja tylko przejdę do wtyczek i wyłączę całkowicie tą wtyczkę, którą w tej chwili sobie zainstalowaliśmy, więc ją wyłączę. Przechodzimy z powrotem do naszego artykułu, odświeżę, sprawdzimy, czy nam to wszystko zniknie. Nie mamy już spisu treści. Ok, więc przechodzimy do edycji w Elementorze. I tak jak powiedziałem, wykorzystamy specjalny widget, który pojawił się od wersji 2.8 Elementora Pro. Szukamy tego widgetu, więc wystarczy, że tu wpiszemy TOC. Table of Contents nam się pojawia i co robimy? No jak to w Elementorze. Łapiemy i przeciągamy tam, gdzie chcemy. A gdzie chcemy? <laughs> No powiedzmy, że będzie też w tym miejscu, gdzie nam się poprzedni spis treści generował. No i jest spis treści utworzony. Z tym, że popatrzcie na jedną rzecz. Mamy nasze nagłówki, ale dodatkowo jeszcze coś się tu pojawiło. A co to takiego? Ano, widget analizuje sobie jakby całą tą naszą stronę, którą tu widzimy, a więc dostrzegł również nagłówki w stopce. <laughs> E-mail, Lucy Anderson i adres. I te elementy, gdzie tu mamy ten spis treści, i te elementy się <laughs> pojawiły w tym miejscu. Więc teraz, żeby to wykluczyć, no to musimy zrobić mały zabieg. A mianowicie kontener, w ramach którego umieszczona jest treść, powinien mieć jakąś nazwę. Więc przechodzimy do jego właściwości, zakładka zaawansowane, ID CSS i wpisujemy coś, cokolwiek, cokolwiek chcecie. No powiedzmy, że to będzie treść 1. Tak, będzie treść 1, kopiujemy, przechodzimy następnie do właściwości widgetu, naszego spisu treści I w sekcji kontener, tu mamy właśnie takie pole kontener, wklejamy tę nazwę, tylko musimy pamiętać o tym, żeby poprzedzić ją znacznikiem hash, hashtagiem. No i automatycznie w tym momencie spis treści generuje się tylko na bazie tego konkretnego kontenera, w ramach którego mamy nasz artykuł umieszczony. Już nie są tu uwzględnione żadne dodatki gdzieś tam ze stopki czy z ThemeBuildera. Jeżeli wykorzystujemy ThemeBuildera i tam sobie bardziej obudujemy na przykład templatkę dla naszych artykułów, no to już nie będą żadne nagłówki stamtąd tu uwzględniane. Także w taki sposób to funkcjonuje. No i oczywiście możemy też tu wykluczać określone nagłówki, możemy wykluczać określone elementy, bo też możemy wykluczyć pojedynczy nagłówek. Załóżmy ten, gdybyśmy chcieli usunąć. O, musimy jego selektor CSS tutaj wprowadzić i automatycznie tego nagłówka już nie będzie uwzględnianego w spisie treści. Więc to można tu oczywiście zrobić. W opcjach dodatkowych, co jeszcze mamy? Łamanie, więc gdyby nagłówek był bardzo, bardzo długi, wtedy on się nam złamie do kolejnego wiersza, no i nie będzie to dobrze wyglądało. Więc gdybyście mieli taką sytuację, aktywujecie tę opcję i ten nagłówek w spisie treści będzie odpowiednio skrócony. Minimalizowanie to chodzi oczywiście o tą funkcjonalność, czyli zwijanie, rozwijanie. Czy chcemy, żeby to było dostępne, czy nie. Możemy zdecydować też, jak ta ikonka będzie się tu prezentowała. Możemy zdecydować o tym, czy na przykład dla urządzeń mobilnych, dla tabletów i dla smartfonów minimalizacja będzie automatycznie aktywna. Czyli co to znaczy? A mianowicie to, że spis treści domyślnie będzie wyglądał tak. Jeżeli ktoś wejdzie na stronę, na przykład z wykorzystaniem tabletu albo na smartfonie, wówczas spis treści będzie zwinięty. Zwinięty. Tak to będzie funkcjonowało. Jeżeli wejdzie to na ten artykuł na desktopie, to będzie domyślnie spis treści rozwinięty. Dobrze, i tu znowu podobnie jak w poprzedniej wtyczce, czy chcemy mieć ten widok hierarchii, czy też nie chcemy tego mieć. Dodatkowo jeszcze możemy aktywować taką opcję, która spowoduje, że te podnagłówki, czyli te wszystkie elementy niżej w hierarchii, nie będą widoczne. Mamy te główne, H2. To są H2. Jeżeli byśmy to zaznaczyli, już H3 nam się schowały. I teraz, żeby one się pojawiły, czytelnik musi kliknąć. Załóżmy w nagłówek numer 2 i zobaczy, co takiego dodatkowo się tu znajduje. I to jest też fajna rzecz, bo jeżeli mamy artykuł bardzo rozbudowany, tych nagłówków jest dużo, no to spis treści, musimy mieć świadomość, tego też będzie olbrzymi. Więc w taki sposób można go nieco odchudzić. Dobrze, i tyle. Dalej to jest zabawa już ze stylami, więc bawimy się kolorami, bawimy się ramkami i tak dalej, i tak dalej. Dla całego boksu, dla nagłówka, dla listy, czyli dla tego naszego konkretnego już spisu treści, tych nagłówków, więc tu wszystko możemy sobie dokonfigurować od strony wizualnej, tak jak chcemy to mieć.
No i to wszystko. <laughs> Także jak widzicie, nie jest to nic skomplikowanego, nic złożonego. Jeżeli nie macie Elementora Pro, to oczywiście możecie się posiłkować wtyczkami takimi chociażby jak widzieliśmy na początku naszego filmu. Jeżeli macie Elementora Pro, no to myślę, że nie ma sensu kompletnie żadnego instalować innych dodatkowych rozszerzeń, bo to tylko będzie zaśmiecało Waszą stronę, no i niestety też będzie miało negatywny wpływ z pewnością na jej wydajność czy też bezpieczeństwo. Więc wtedy tego unikamy. Wykorzystujecie Elementora Pro, macie widget, pracujcie z nim. A ja dziękuję dzisiaj serdecznie Wam za uwagę i zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam!